Po co komu małżeństwo? No, różne są poglądy na ten temat. Jedni mówią, że małżeństwo, rodzina to jest taka najmniejsza komórka społeczna, a więc ona pełni w społeczeństwie jakąś tam rolę, na przykład ekonomiczną. Inni mówią, że małżeństwo jest po to, aby zrodzić i wychować dzieci. No nie mówię, że nie. Nie mówię, że nie. Na pewno małżeństwo jest i po to, aby pełnić jakąś rolę ekonomiczną, i po to, aby wychować dzieci, ale jaka jest, jaki jest główny cel istnienia małżeństwa? Po co Pan Bóg w ogóle stworzył małżeństwo? Na to pytanie chciałbym teraz odpowiedzieć. I pozwólcie, że mm, przeczytam jeden wers z drugiego rozdziału Księgi Rodzaju. To jest wers osiemnasty i tu jest napisane tak. Potem rzekł Pan Bóg, nie jest dobrze, by człowiek był sam. Uczynię mu pomoc podobną do niego. A więc y, małżeństwo tak, służy temu, aby ekonomia się rozwijała, służy temu, aby dzieci były wychowywane. Ale w zamyśle Boga taką główną, głównym powodem, dla którego Pan Bóg dał człowiekowi bratnią duszę, dał współmałżonka, jest to, że samemu jest nie za dobrze. To nie znaczy, że człowiek samotny jest całkowicie skazany na niepowodzenie i na jakieś wielkie nieszczęście. Nie. Można się zrealizować życiowo, żyjąc w samotności. Natomiast nie, dla większości ludzi, jako zasadę, nie jest dobrze być człowiekowi samemu. Człowiek potrzebuje kogoś do towarzystwa. Człowiek potrzebuje kogoś do rozmowy. Człowiek potrzebuje kogoś, aby wspólnie z nim nieść bagaż, brzemię, ciężar życia. I tą osobą nie jest komputer, nie jest telefon, nie jest konsola do gier, nie jest zwierzak, bo tutaj czytamy, że Pan Bóg przyprowadzał najpierw Adamowi tam różne zwierzęta, ale no, żadne z nich nie było pomocą odpowiednią. I dopiero kiedy przyprowadził mu Ewę, dopiero wtedy Adam powiedział: o, to będzie pomoc dla mnie właściwa, prawda? Więc małżeństwo jest po to, małżonek jest dany po to, aby był pomocą odpowiednią dla człowieka. I z tego można wysunąć jeszcze jeden bardzo ważny wniosek. Mianowicie, Jeżeli masz żonę, masz męża, to nie koledzy są ci dani, żeby byli dla ciebie towarzystwem, co nie znaczy, że nie możesz się od czasu do czasu z nimi spotkać. Nie koleżanki są ci dane, aby, aby spędzać wszystkie swoje wieczory, co nie znaczy, że od czasu do czasu nie możesz gdzieś tam z nimi pójść. Nie rodzice są od tego, aby cię krzepić na duchu i żeby cię udzielać ci wszystkich rad życiowych, co nie znaczy, że od czasu do czasu nie możesz się ojca czy matki spytać o coś. Ale co do zasady, tą osobą, z którą masz iść przez życie, która ma ci towarzyszyć, jest twój mąż albo twoja żona. Więc nie masz przesiadywać w garażu wieczorami i pucować swój samochodzik czy swój motocykl, tylko masz czas spędzać ze swoją żoną, rozmawiając z nią i dzieląc się z nią swoim życiem. Nie masz bez przerwy uciekać do rodziców czy do koleżanek, tylko masz ten czas spędzać ze swoim mężem, dlatego że to mąż, to żona jest pomocą odpowiednią dla ciebie.